Wygram kilka razy jako Guest sześć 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 w epiksaken. Flowers nadchodzi. O ja pierdzielę. A ja jestem gołym geścikiem. Co? Z jakiej paki? Jacob i Jacob i geścik ja. I gdzieś Szedlecki znajduje się. O nie, on się tam tepnął akurat. Ja pierdzielę. Nie trafiłeś sem w takiego giganta. O kurczę, on jest teraz niewidoczny. Ale podoba mi się to, że tutaj jako gest mogę punchować nie mu bez bloka. Mogę punchować nie musząc blokować. Takie dość spoko to jest, takie i no. Chyba go właśnie zabił. Co to ma być w tym momencie? Chłopie, odczep się ode mnie. O, zabił go, dobra. A wiem na generatorze tej ściance? Nieźle. Półtorej minuty muszę z nim przetrwać. No to długi last man standing. Ja nie wiem, ile on ma staminy. To jest najgorsze. No nie no, serio. Nie no, co ty gadasz? Nie no, to są jakieś jaja w tym momencie. Jeszcze ten efekt, który utrudnia mi zobaczenie go. Widzę go tam. Okej, dobra. No on chyba teraz poszedł na niewidce. A ja nie wiem, co się teraz stało, wygrałem. Jestem jako guest sześć sześć sześć. Co się dzieje? O ja pierdzielę. To nie jest tak jak w innej podróbce, że jest jakiś dziwny G sześć sześć sześć. Tylko tu jest faktycznie jego model, jak on ma wyglądać w tej grze. Ja pierdzielę. No nie, no jeśli on będzie miał serio takie gigantyczne hitboxy, to to będzie po prostu kolejny Sacz trzy tysiące. Ach, ten minion próbujący mnie zabić. Mam dwie, dwa i pół tysiąca H P, ale chyba oryginalnie w grze nie mam, nie wiem, czy nie będę miał... G sześć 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 nie będzie miał sześćset sześćdziesiąt sześć H P. No przecież jeszcze mogę kilka osób naraz zaatakować. A co to, to Q? Nie wiem. Takie coś. O kurde. Jak to wygląda, ale ta kamera, nie mogę jej dalej dalić, tak trochę przeszkadza to. Szedlecki jest, okej. A to Predators? Aha. Albo to R. O jest, mam go. Co jest? Co się dzieje w ogóle? Gdzie on jest? Ja nie widzę go przez to, że jestem gigantem jakimś. Daj go. Jest. Wow, dowalone. No dowalone. Bloodhunt. Jak to zdobyć? Nie wiem. To się tam wydaje poprzez emotowanie Mesmerizera.
Tutaj jest. Jest, mam z tego jakiegoś Predator Gasp, okej. Czy jest tu ktoś jeszcze? Nie wiem. Ja nie wiem, gdzie ktoś może być. O, tutaj. Dawaj go z tej erki. No jest, mam go. Co się dzieje w ogóle? Nie no, dowalony jest ten gest. To jest po prostu niesamowite. O ja pierdzielę. To animacja. Ale czemu nie mogę tego Bloodhunta? O jest, mogę teraz. Jak działa ten Bloodhunt? Aha. To jest... Nie, to nie był Bloodhunt. O, widzę go, ja mam takiego speeda. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Co to ma być w ogóle? Co jest? Daj go z tego. O, pięknie. Ile to zadaje? Aż pięćdziesiąt. Aha, ten gaz. To E jest jakieś dziwne trochę. Ja go dogonię na luzie. Jeszcze z tym hitboxem. Co to jest w ogóle? No nieźle, chłop nie mógł się podnieść. Ja cię tu widzę prawdziwego. Ta animacja jak nie biegiem jest dziwna. Bo na dwóch łapach jestem. No nie no, poważnie. Ta animacja stana. <laughs> Ojejku. Pięknie, mam go. Ile to zadaje w ogóle? To jest niesamowite. Mam go. No nieźle. Ale tu wejść no nie mogę. A nie, jednak mogę, dobra. Jest, mam go. Wow! Wybiłem go tu, co jest? Ajajaj. Ajajajka. Zgubiłem Jacoba, a nie, jednak nie. Ajajaj. Nie no, tutaj wygrać przeciwko temu gestowi jest ciężko. Co tam? Jak tam, Jacob? Chcecie z tego pod Q zaatakować. O, jest, mam go. Pięknie. Dasz mi Bloodhunta, czy nie? Mam minus jeden. Co? Czy ja tego mogę sobie normalnie zawsze używać? Daj go. Co jest? Ile mu zadaje w ogóle? Co się dzieje? Nie, tam te Bloodhunt mogę normalnie. Okej. <laughs> Jaki ja jestem szybki. Co to jest w ogóle w tym momencie? Gdzie go wcięło?
Nie wiem. Co się stało z tamtym gestem? Tutaj chyba jest. Chyba ta... O jest, mam go. Pięknie. Zbagowało go pod mapę gdzieś. Jak zleci ktoś pod mapę, to go teleportuje gdzieś w miejsce początkujące. No pięknie. No pięknie. Chłop nie może nic zrobić. Już go mam. Czy wy serio myślicie, że w to wejdę? Pięknie. Jak to się przyjemnie gra. Co tam? Jak tam? No coś ci nie wyszło. Pięknie, ta animacja. Dowalony jest ten gest. Dowalony. Dawaj go z tego, jest. Mogę z nim się tak obracać. Dawaj go. Daj go z tej erki. Pięknie. O, jest, mam Bloodhunta, okej. Gdzie jest? Tutaj. O ja pierdzielę. No nie no, poważnie. I co ty chcesz zrobić w ten sposób? No nie, no jest, jeszcze jestem taki szybki, co nie? Niesamowite. No nie wyszło ci, bo miałem tarczę. Głupczyco. Oj no poważnie, ile to może atakować? No jest pięknie. No niesamowite. Idzie on po mnie. Oczywiście. Okej, dobra. A tutaj schody są, okej. Pewnie będę mógł przed nim sobie po prostu minutę uciekać. Albo nie. O, jest pięknie, mam go z puncha. No nieźle. To nic. Nic. Tutaj Marcina artystę zabił. A ten skurczybyk. A to ci skurczybyk. O nie, teraz mnie nie ma.
Stop right there, criminal scum.
O ja go wywaliło.
Cunning escaping your scope.
Co jest? No nieźle. O jest, znów go spanczowałem. Dobra. Fajnie. I zabawnie. No nie no, naucz się grać. No jest, znów go spanczowałem. Co jest? Jaki ten cooldown na tym jest króciutki.
No nieźle. Znów mogę. Oczywiście. No to nieźle. No to oczywiście te dawaj. Tam jest ktoś najbliżej. Może nie najbliżej, może to randomowo wybieram. Bo taka jest możliwość. No nie, no to jest niesamowite. Ile to zadaje, co nie? No nieźle. Już go nie ma. A dobra, to jest takie coś. Co się z nim stało? Nie wiem. Dawaj go z R-ki. O, pięknie. Dawaj go z E. Pięknie. No nie, no uderzył mnie. A ty to co, taki cwany? No nie, no proszę cię, ty jesteś serio żałosny. Dawaj go. Dawaj tego geścika. Gołego geścika. O jest, mam go. No nieźle. Co się dzieje w ogóle? Animacja, jak jestem ogłuszony, to jest niesamowite. Dawaj go, na raz go mam. Mogę znów Bloodhunta? Nie, nie mogę. No nie, no to jest po prostu słodkie. Dobra, dawaj go z tego, pięknie. Dobra, dawaj go, jest. Tak daleko, serio. Jeszcze Bloodhunta nie mogę. Jest tam, dobra. Widzę go. Dobra. Dawaj go z tego, dobra. Ej, jak go wywaliło. Nie, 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 nie. O jest, dobra, to. Mogę Bloodhunta, dobra. No nieźle. To jest niesamowite jakieś. O ty śmieciu. Jak się bawimy. No nieźle. No Marcin artysta, on zabił. Okej. Głupie jest to, że ja nie mam tych dźwięków, więc nie słyszę, czy będzie Mass Infection, czy nie. To boli. Tam jest okej, nie trafił mnie. Idzie stamtąd, tak, idzie. Jest Mass Infection, no nieźle, ja się muszę tak patrzeć. Gdzie on jest? Tam, dobra. No nieźle. O, nie trafił, dobra. Gdzie jest? Będzie Mass Infection? A może i będzie. O, było! No nieźle. Dobra, idę tutaj. To ja się będę. No nie, no nie mogło, e, nie mogło pyknąć. On chyba nie ma staminy.
Okej, dobra. Okej, dobra, łatwiutko. Siema. Jak tam życie, mordo? No nieźle. Po ataku mogę też tak szybko atakować, zanim się Survivor podniesie, to już go mogę zabić. Okej, mam tu kogoś. Jak go wywaliło, co jest? No i no serio. A tutaj mamy jakiegoś artysta. No nieźle. O, mamy ich tutaj. Co zrobicie? Nic nie zrobicie. No co zrobicie, gdy nic nie zrobicie? No nic nie zrobicie, bo co zrobicie? Oj no serio. No nie no, ile możesz mieć tego stana, no? Ach, ten cywil. Ach, ten cywil. Ach, ten cywil. Ach, ten cywil. No nie no, poważnie. To takie coś. Okej, dobra, mam go. Bloodhound, tak! No nie no, poważnie. Jaki jestem szybki! Dobra, daj go z tego pod R. Niesamowite. Niesamowite. Jeśli odcinek czymś wam się podobał, to nie zapomnijcie za dół, dajcie górę. Widzimy się na następnym, pa pa!